Moja głupota. O, słuchajcie, coś się ostatnio normalnie zapisuje. <laughs> Cieszę się. Hmm, dziwne, że nie zaczął gnić. No, okej. Jak widzicie, te drzewa są chyba w jeden D albo w dwa D. Nie wiem, czekajcie. Bo w jeden D to by się obracały z nami. Więc zobaczymy. No, one są w jeden D, <laughs> bo się obracają za nami. A tu? Słuchajcie, tu chyba nie byłem. Ale to dobra. Może tu są jakieś, wiecie, do dalszej części gry rzeczy. No bo w tej grze raczej nie ma sekretów. A przynajmniej yy, nigdy o żadnych nie słyszałem, bo mówię... No... Miałem tą gazetkę i sobie, wiecie, tak przeleciałem gazetkę, tak, przeczytałem. I nie było tam mowy o żadnych sekretach. Wiecie, tam na końcu już nie patrzyłem, nie? No bo nie chciałem sobie nic spoilerować. Okej, co tutaj dalej? Rezer... Co? Rezerwuar? Dobrze widzę? Chata kontrolna. Bezcelowy most. To plaża, świątynia życia. Opasły kolo. Punkt widokowy na wulkan. Czerstwy wio, wsioch i krowa. Puszczona chata, drzewo gnomów, dziwne różo <laughs> i strzelnica. Właśnie, słuchajcie, teraz musimy się udać na strzelnicę. Żeby się dowiedzieć więcej właśnie o tym turnieju. Nie zawsze właśnie nam gra będzie mówiła, co mam robić. A ja na razie pamiętam. Musimy się właśnie dowiedzieć o tym turnieju. Bo no, bez wygranej, bez tego pucharu, no nie przedostaniemy się na drugą stronę mostu, a to jest nasz priory-, priorytet w tym momencie, tak? Okej. Pyk, pyk. Okej. Jak widzicie, jesteśmy w... A, nie wiem, tu nie można przeczytać, ale co tutaj jest napisane? No nie, o szybko odsuń się. Piąty doroczny konkurs miotania krasnoludem. W Aore coś tam tylko dziś. W... Wspaniałe nagrody, okej. No to lecimy. No jak widzicie, cały czas tutaj jest pogoda ładna, przynajmniej jak na razie. Chmury się ruszają? I jo, słuchajcie, nigdy tego nie zauważyłem. Dziwne. O, i muzyczka się zmienia. Konkurs miotania krasnoludem. Dobra, to może najpierw... Może najpierw się po prostu dowiemy, tak? Co to jest? O.
To pierwsza nagroda w dorocznym turnieju miotania krasnoludem.
Tak.
Pewnie właśnie na tym zależało hrabiemu.
No. Spróbujemy wziąć.
Ej, gdzie pchasz te łapska?
Dobra.
No. I żarcie, słuchajcie, żarcie.
Kociołek pełen smakowitego chili.
No właśnie, ja kocham chili.
Ręce przy sobie to wyłącznie dla zawodników.
To ja chcę zostać zawodnikiem.
Dobra.
Okej. No to słuchajcie, idziemy do tego gościa. On wygląda jak dziadek do orzechów, nie? <laughs> Tak mi się zawsze zdaje.
Kolejny pozbawiony osobowości statysta w tej przygodówce.
No.
Cześć.
Cześć.
Taki głos. Cześć! Co się tu dzieje?
Co się tu dzieje?
Nie czytałeś napisów na tablicach?
No czytałem.
Czytałem, ale myślałem, że ktoś sobie jaja robi.
To piąty doroczny turniej miotania krasnoludem. Zwycięzca otrzymuje to trofeum. Nie wspomnę o prestiżu, jaki się wiąże ze zdobyciem trofeum.
Mogę wziąć udział w turnieju?
Mogę wziąć udział w turnieju?
Jasne, wpisowy pięćdziesiąt srebrników.
No. Brakuje mi trzydzieści pięć. Nie stać mnie. Właśnie, macie jakieś zniżki?
E, macie jakieś zniżki?
A masz legitymację związkową?
Nie.
Nie.
Wobec tego mamy, ale tylko dla związkowców.
Szkoda.
Aha.
Okej, no to musimy mieć pięćdziesiąt srebrników, no to wpisowe. No trudno. To pogadajmy sobie może z zawodnikami, ale najpierw... A.
Następne podejście. Lord Dąb de Bur-Konarski.
Tak, gdyby... Oglądajcie, bo to jest akurat fajne. I w ogóle ten gość tutaj wygląda tak samo, to jest dziwne.
Wolne pole dla lorda Dęba de Bur-Konarskiego.
To jest dziwne. Ale ten gościu to jest walnięty, zobaczycie jego twarz. W ogóle wszyscy mają tu nienormalne twarze. No ej, no. Znowu kamera szaleje. No, widzicie? <laughs> Jak on się cofa, nie, nie wierzę. Tak. Sorry, ale naprawdę to już nie jest moja wina. Taki obrzydliwy, fuj. Jak zęby szczerzy. Jakiś psychol. No kurde, no gro.
Do dzieła, lordzie!
No to będzie fajne, to Szymek takie robi. To jest akurat fajne. Oglądajcie. Nie wiem, co on miał robić. Okej. Jak widzicie, właśnie to jest krasnolud. A taki mały śmieszny.
Do dzieła, lordzie!
No właśnie. <laughs> Fuj.
Quiet, please.
Właśnie to było quiet, please. Nie wiem, czemu tego nie przetłumaczyli.
Sorki.
Nie wiem, o co chodzi.
Jeju!
No nie trafiło.
Lord Dąb de Burkonarski dziewięć.
Nie, słuchajcie, to Kowal jest gorszy niż Lord Dom, z tego co pamiętam.
Niech to kolka!
Następny zawodnik Kowal.
Jo, ten jest gorszy, słuchajcie. Ja pierdzielę.
Wolne pole dla Kowala.
Kowal w ogóle. Jaka nazwa, jaki nick, jaka ksywka. No ej, no gro, no. Wiecie co, ja poszukam jakiegoś patcha, może on zredukuje to. No to jest troszkę denerwujące dla mnie, a dla was to tym bardziej. Właśnie on wychodzi z tego tutaj namiotu. No. On wygląda po prostu jakby się nie mył z dwadzieścia lat. Albo i całe życie. Okej. No. Też mierzy wiatr pewnie. Krasnolud. Biedny krasnoludek. Fuj.
Sorki.
Oj, Szymek, ogarnij dupsko.
O, au!
No, osiem.
Kowal osiem punktów.
Cholera!
A oto wyniki. Lord Dąb de Burkonarski dziewięć.
Kowal, osiem.
Kowal osiem.
No. Okej. No. To była taka mała pokazówka, co się tu będzie działo mniej więcej. Okej. Zapis. I słuchajcie, teraz będzie... Gro, co ty robisz? E, pogadam sobie z zawodnikami. No Szymek, no.
Cześć.
Coś ty za jeden! Co robisz w moim namiocie?
No. Potem, żeby trochę postać w blasku chwały mistrza w miotaniu krasnoludem, chciałem tylko powiedzieć, że masz szykowne wdzianko. Reprezentuje K T P T Y K. Czy to twój namiot? Myślałem, że to wychod. <laughs> Okej, najpierw to.
To twój namiot? Myślałem, że to wychodek.
Co za pocisk.
Strasznie tu cuchnie.
To moja pomada wojenna.
Aha. Usłyszycie, z czego jest ta pomada wojenna.
Aha.
Sporządzona z krasnoludzkich odchodów.
Obrzydliwy dziad.
Uuu, to obrzydliwe.
No.
Wiedziałem, że nie zrozumiesz. Nie masz pojęcia o szlachetnej sztuce miotania krasnoludem.
Tak bardzo szlachetna jest. No. Kurczę, dalej, no.
Za nic nie wysmarowałbym sobie gęby gównem.
<laughs> Też nie. Fuj. Niektórzy ludzie są nienormalni.
W takim razie nigdy nie zostaniesz wielkim krasnoludomiotem. Coś jeszcze?
Słuchajcie, on brzmi, jakby był pijany. Lekko mówiąc. No gro! Yy, reprezentuje K T P T Y K.
Reprezentuję K T P T. Yy, K.
Królewskie Towarzystwo Peklowania Tokujących Kaczorów?
<laughs> Ja pierdzielę. Tak. Tak, to Królewskie Towarzystwo Peklowania jakichś tam kaczorów.
Nie. Yy, przeciwników torturowania krasnoludów.
Jakiego torturowania? Przecież one nic nie czują. Poza tym musimy trochę przetrzebić ich populację, bo wymrą z głodu. Coś jeszcze?
Mm, wszystko coś czuję. Czopie. Głupi. Gro, bo zaraz się zdenerwuję.
Nie no, słuchajcie, to jest jakieś nienormalne. Chciałem tylko powiedzieć, że masz szykowne wdzianko.
Chciałem tylko powiedzieć, że masz szykowne wdzianko.
Dziękuję. Sam je zaprojektowałem.
Pewnie z gówna.
W tym niecodziennym kapeluszu zmieszczą się nawet cztery krasnoludy.
Ciekaw jestem, po co się aż cztery krasnoludy, ale okej. Pozostawię to bez komentarza. Ojejku, naprawdę.
Co ty wiesz o kapeluszach? Ja to mam kapelusz.
Ty masz czapkę.